Szanowni Państwo, w dniu 14 czerwca 2025 w Zbludowicach odbyły się uroczyste obchody powstania Straży Pożarnej. 100. rocznica. Szanowni Państwo, śpieszę Państwu wyjaśnić, ponieważ te obchody powinniśmy organizować w zeszłym roku, bo tak naprawdę w 2024 roku mija 100. rocznica Straży. Niemniej jednak chcieliśmy to zrobić tak w sumie celowo, bo samochód dostaliśmy w styczniu 2025 i chcieliśmy zrobić to już wspólnie z tym samochodem, żeby to była taka wisienka na torcie, żeby to było takie uroczyste przedsięwzięcie. Dlatego dobrze wiemy, że to jest to pierwsza, <laughs> ale obchodzimy faktycznie 100. rocznicę. Szanowni Państwo, Ochotnicza Straż Pożarna została założona w 1924 roku z inicjatywy wielkiego działacza społecznego i założyciela Sanatorium Dziecięcego Górka, doktora Szymona Starkiewicza. Proszę Państwa, ogromny filantrop, naprawdę człowiek o wielkim sercu, zakłada Ochotniczą Straż Pożarną i właśnie dla podniesienia bezpieczeństwa tego szpitala. Dzięki temu jako pierwsi w powiecie buskim dysponujemy samochodem. Proszę Państwa, obchody rozpoczęły się od uroczystej mszy świętej w intencji strażaków. Następnie poświęcenie nowego samochodu, potem raport dowódcy uroczystości. Po raporcie nastąpi przegląd jednostek biorących udział w uroczystości, otwarcie uroczystości i przywitanie zaproszonych gości. Dokona tego prezes OSP i, proszę Państwa, odczytanie kroniki OSP w Zbludowicach. Następnie wręczymy oznaczenia i wyróżnienia dla zasłużonych strażaków. No i oczywiście będą podziękowania też dla naszych sponsorów, którzy tak licznie wspierają nasze strażactwo. No i co na koniec mogę powiedzieć? Życzymy sobie kolejnych 100 lat, proszę Państwa, żebyśmy dalej tak trwali jak do tej pory.